Ale dobrze, jak tej Polszy nie ma, zero konfliktów, ale czekaj, czekaj, Polaczki mi się tam próbują buntować, a nie mam żadnego dostępu do nich, nie pozwolę na to. Białorusiu, pamiętasz, jak ci może pożyczyłem pięć złotych w trzeciej klasie podstawowej?
Powiedzmy, że czysto teoretycznie była taka możliwość, że mogłem pożyczyć faktycznie te pięć złotych, ale powiem ci jedno, porządnie się napierdoliłem.
Mam to w dupie, co z nimi zrobiłeś, nie oddałeś mi ich, a oznacza to, że winny jesteś mi przysługi, więc żądam od ciebie, byś się do mnie włączył, dam ci autonomię i będziesz żył jak wcześniej.
No dobrze, chyba i tak nie mam innego wyboru.
Ano czekaj, czekaj, niech to sprawdzę, masz jednak drugi wybór.
Serio? Jaki?
Wpierdol.
A to wiesz, chyba przejdę do tej pierwszej opcji.
No i to rozumiem, teraz żegnam. Pierwszy problem załatwiony, ale myślę, że muszę tej podróby rosyjskiej pozbyć.
Co jest motherfucker?
Dupa ci sztywnieje.
Ale śmieszne.
Dobra, oba problemy załatwione, ale nadal widzę tu syf, a dokładnie te W trzy wypierdki dla nikogo nieznaczące, ale dla mnie jak najbardziej. Teraz jest idealnie, jestem potęgą i jestem znowu ogromny, ale jeszcze, tak dla zabawy Mołdawia. Teraz jest tutaj czyściutko, ale sobie teraz odpocznę, bo jestem zmęczony już tymi podbojami.